Poradnia Zdrowia Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Jesteśmy kameralną przychodnią. Całą naszą uwagę poświęcamy Tobie. Twój lekarz, Twój stomatolog, Twój psycholog. Jesteśmy najbliżej Ciebie. Zapewniamy najwyższą jakość kompleksowego leczenia stomatologicznego. Pracujemy na nowoczesnym sprzęcie, co gwarantuje komfort wykonywanych zabiegów. Nasi lekarze posiadają wieloletnie doświadczenie oraz świetną opinię. Oferujemy skuteczną pomoc bez kolejek. Lekarz rodzinny NFZ. Punkt pobrań. Gabinet psychologiczny. Stomatolog NFZ i prywatnie. Medycyna pracy. Poradnia psychiatryczna. Gabinet urologa i USG. Przychodnia dla wszystkich mieszkańców Lublina. www.przychodniakul.pl.